Sprawdzamy tętno. Zaczynamy. Pierwszy strzelec staje przed szansą. I jest! Piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Niestety! Poprzeczka. Niewykorzystany karny.
Konsekwencje poniesie cała drużyna.
Jest bramka. Pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
I broni ten strzał. Co za parada!
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowanej i zrobił co należy.
Musi trafić do siatki, inaczej przegrają tę serię rzutów karnych i, ca- I broni karnego! To jest wielka